Teraz kolejna metoda na stworzenie spójnego profilu na Instagramie, czyli biała ramka, biała ramka wokół czy po bokach każdego kolejnego zdjęcia. No i jeżeli zmagasz się z tym, żeby stworzyć spójnie wyglądającą i uporządkowaną siatkę zdjęć na Instagramie i inne metody się u Ciebie nie sprawdziły, to możesz przetestować właśnie tą polegającą na dodaniu białej ramki do każdego kolejnego zdjęcia, wokół całego zdjęcia, czy po prostu po bokach. I to jest metoda, która z jednej strony w bardzo prosty i jednocześnie w bardzo stylowy sposób pozwala poukładać profil na Instagramie, tak jak robi to na przykład Kasia Tusk na przykładzie, który pokazuję tutaj na slajdach. I takie białe obramowanie wokół czy tylko po bokach zdjęcia łagodzi kontrast czy ewentualny dysonans między kolejnymi fotkami i stanowi coś w rodzaju bufora czy amortyzatora. No ale teraz jak dodać taką białą ramkę wokół zdjęcia na Instagramie? I tutaj masz do dyspozycji wiele różnych metod, a ja pokażę Ci kilka z nich. Więc pierwsza metoda, czyli dodanie białej ramki bezpośrednio z poziomu Instagrama. Tak, Instagram ma taką opcję, ona jest może troszeczkę ukryta, ale wystarczy, że wejdziesz na Instagrama, otworzysz sobie zdjęcie, do którego chcesz dodać tutaj białą ramkę i teraz wybierzesz dowolny filtr. I teraz ten filtr możesz nawet wyzerować, czyli w zasadzie nie korzystać z danego filtru, ale właśnie tutaj ukrywa się ta opcja dodawania białej ramki wokół zdjęcia. To jest ten kwadracik taki po prawej stronie. To jest co prawda taka ramka, która biegnie wokół zdjęcia, czyli nie po bokach, ale wokół całego zdjęcia, ale stanowi ona coś w rodzaju takiego bufora między kolejnymi fotkami dodawanymi do swojego profilu na Instagramie. I właśnie ramka, którą możesz dodać z poziomu Instagrama, otacza całe zdjęcie, ale pewnie widziałeś instagramowe profile, które mają taką ramkę bardziej po bokach, czyli do pionowych zdjęć dodana ramka po bokach i to też wygląda całkiem stylowo. Z kolei właśnie do dodania takiej białej ramki po bokach możesz wykorzystać zewnętrzne aplikacje. I tutaj pierwsza aplikacja najbardziej znana w tym temacie, czyli aplikacja WhiteGram. I to jest właśnie chyba najbardziej popularne rozwiązanie do dodawania białej ramki po bokach zdjęcia. I jej głównym przeznaczeniem tej aplikacji jest właśnie pomóc uzyskać Ci spójną wizualnie siatkę na Instagramie, dodając do pionowych zdjęć białe, oddzielające je pionowe paski po bokach, które stanowią coś w rodzaju takiego bufora łagodzącego ewentualne kontrasty czy dysonanse kolorystyczne między kolejnymi fotkami na Instagramie.
No i ta metoda właśnie bardzo fajnie sprawdza się na instagramowych profilach, nadając im bardziej stylowy charakter, a jednocześnie dopasowując pionowe zdjęcia do kwadratowego formatu. No ale teraz jak to zrobić? I to mogą być zdjęcia niekoniecznie utrzymane nawet w jednej tonacji kolorystycznej, bo ta ramka po bokach troszkę je rozdziela i już one się mniej gryzą, nawet jeżeli w zasadzie gryzą się troszkę kolorystycznie. I właśnie jak to zrobić? Jak dodać białą ramkę do zdjęcia w aplikacji WideGram? Więc po pierwsze musisz pobrać tą aplikację na telefon. To jest aplikacja darmowa. Teraz wystarczy, że wejdziesz w nią i wybierzesz opcję Library. Teraz pobierasz sobie zdjęcie i klikasz na ikonkę kwadracika, żeby dodać ramkę do wybranego zdjęcia. Więc kiedy wybierzesz sobie zdjęcie pionowe, automatycznie ta ramka będzie miała formę takiej białej ramki czy białych pasków po bokach, ale możesz jeszcze suwakiem dobrać sobie szerokość tej ramki, czyli dodać na przykład większe paski u góry na dole, a możesz też wybrać sobie kolor, czyli kolor ramki, zmienić kolor ramki z białej na inny, jeżeli na przykład Twój profil chcesz utrzymać w innej kolorystyce, jeżeli taka jest koncepcja Twojego profilu. I teraz białą ramkę do zdjęcia możesz dodać również w aplikacji Snapseed. Jest to bardzo fajna aplikacja do edycji zdjęć. W tym zakresie możesz naprawdę zrobić w niej wiele, ale masz tutaj również opcję dodawania ramki do Twoich zdjęć. I teraz jak to zrobić? Tutaj pobierasz sobie zdjęcie, które chcesz edytować, wchodzisz do zakładki Narzędzia, Tools i wybierasz opcję Frames, czyli ramki. I tutaj znajdziesz różne formaty ramek. Z kolei szerokość tej ramki dopasujesz, przesuwając palcem po ekranie. Czyli tutaj na przykład ta ramka zmniejszyła mi szerokość, ale na innym slajdzie właśnie tutaj zwiększyłam jej szerokość do plus 36. To jest co prawda ramka, która biegnie wokoło całego zdjęcia, więc inny troszeczkę format ramki niż w aplikacji WideGram, ale właśnie wszystko zależy od tego, jaką masz koncepcję swojego profilu na Instagramie. Teraz po prostu zapisujesz sobie zdjęcie z dodaną ramką. W tym celu wybierz opcję Eksportuj i wybierz Zapisz jako kopię po to, żeby zachować też wyjściowe zdjęcie, czyli to bez ramki, które może Ci się przydać w innych celach i równolegle czy obok tego zdjęcie z dodaną ramką, które chcesz na przykład puścić na Instagramie. No i inną aplikacją, w której możesz dodać białą ramkę wokół zdjęcia, jest aplikacja April. Ona też ma dużo fajnych opcji, ma też sporo fajnych filtrów, ale przede wszystkim tutaj w tym tutorialu skoncentrujemy się na możliwości dodawania białej ramki wokół zdjęcia z poziomu tej aplikacji, ale tutaj chciałam zwrócić Waszą uwagę, ta aplikacja April darmowa ma bardzo fajny zestaw filtrów, który można ulepszać, urozmaicać czy nadawać specyficzny charakter swoim zdjęciom, a nawet ujednolicać swój, stosując konsekwentnie jeden filtr, ujednolicić swój profil na Instagramie.
No ale właśnie, jak działa ta opcja dodawania białej ramki wokół zdjęcia w aplikacji April? Więc otwierasz sobie aplikację April, tutaj wybierasz tą zakładkę Layout, a następnie zdjęcie, które chcesz edytować. Teraz aplikacja April dopasuje Twoje zdjęcie do wybranego formatu, czyli wybierasz format. Jeżeli wybierasz kwadrat, to do formatu kwadratowego, jeżeli wybierzesz prostokąt w pionie, to do formatu pionowego. I spośród różnych rozwiązań graficznych zaproponuję Ci również dodanie białej ramki wokół zdjęcia, która docelowo właśnie wygląda w ten sposób, tak? I to jest na przykład ta opcja dodawania białej ramki wokół zdjęcia. No i właśnie. No ale uważam, że ta aplikacja jest warta uwagi również dlatego, że można zrobić w niej jeszcze inne fajne rzeczy, na przykład fajne kompilacje w tym stylu, jak tutaj pokazuję, czyli to samo zdjęcie i jego odbicie jakby w krzywym zwierciadle, ale też jest tutaj dużo filtrów, które naprawdę fajnie modyfikują zdjęcie czy charakter zdjęcia, wydobywając, podkreślając, urozmaicając zdjęcie może banalne, a nadając mu taki pazur czy smaczek.